Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w sześciu odcinkach. Pięć z nich to będzie bonus dla osób wspierających kanał. Teraz natomiast pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Przykłady będę rozwiązywał bardzo powoli, tylko dlatego, żeby po prostu nie pomylić się i nie stracić niepotrzebnie kilku minut z rozwiązania. Dlatego powolutku. Zacznijmy od założeń. Może o, w tym miejscu będziemy zakładali, że mianowniki obu ułamków muszą być wyrażeniami różnymi od zera. Więc zapisuję x odjąć dwa różne od zera i x dodać dwa różne od zera. Minus dwójkę przenoszę na prawą stronę, plus dwójkę przenoszę na prawą stronę i otrzymuję takie założenie. Liczby rzeczywiste bez liczby minus dwa i dwa. Dla minus dwójki i dwójki mianownik tego ułamka dla dwójki by się wyzerował, a ten dla minus dwójki. My unikamy takiej sytuacji, bo w matematyce nie dzielimy przez zero. Następnie, aby wykonać takie działanie, musimy znaleźć wspólny mianownik. Wspólny mianownik otrzymasz po wymnożeniu pierwszego mianownika przez drugi mianownik. I teraz zobacz, żeby w mianowniku tego ułamka pojawiło się wyrażenie, a raczej czynnik x dodać dwa, to oznacza, że my ten cały ułamek musimy właśnie rozszerzyć o, w ten sposób. Widzisz? Licznik i mianownik mnożymy przez x dodać dwa. Natomiast, żeby w mianowniku drugiego ułamka pojawił się czynnik x odjąć dwa, to licznik też musimy pomnożyć przez x odjąć dwa. I teraz idziemy do licznika i wymnażamy w pierwszym liczniku oba nawiasy. X razy x, x kwadrat. Minus jeden razy x, minus x. dwa razy x, dwa x. dwa razy minus jeden, minus dwa. Następnie ten znak minus przepisujemy i otwieramy nawias. W nawiasie będziemy wpisywali wyniki mnożeń w tych dwóch nawiasach. Kolejno otrzymamy x kwadrat, dodać x, odjąć dwa x, odjąć dwa. I teraz, moi drodzy, redukujemy wyrazy podobne.
X kwadrat redukujemy do zera. Następnie zobaczmy, co tutaj mamy dalej. Minus x, dodać dwa x to jest plus x. Tutaj mamy minus x, czyli te dwa wyrazy zredukują się do zera. Następnie minus dwa, ten minus i ten minus to jest plus, czyli mamy minus dwa dodać dwa, to jest zero. A zatem zostaje minus dwa x podzielić przez x odjąć dwa razy x dodać dwa, to możesz w zasadzie policzyć ze wzoru skróconego mnożenia i otrzymasz x kwadrat odjąć cztery. Lub możesz też tą odpowiedź zapisać tak: minus dwa x podzielić przez x odjąć dwa razy x dodać dwa. To już w zasadzie zależy od Ciebie lub od nauczyciela, od tego, co wymaga. No ja wolę tą postać, bo możemy szybciej zapisać wynik. Tutaj musimy troszeczkę więcej popisać. Za chwilkę odcinki bonusowe. A, i tutaj uważajmy. Tu ma być znak plus oczywiście. Ten minus z tym minusem to jest plus, nie? Także uważajmy. Róbmy jeszcze wolniej. Nie wiem, czy się da wolniej robić te zadania.